Najstarsza kołobrzeżanka, której szkielet może liczyć blisko nawet dwa tysiące lat, jest depozytem Muzeum Narodowego w Szczecinie. Przebywał w naszym muzeum trzy lata. W ubiegłym roku kości zostały zeskanowane przez firmę Wolf z Warszawy.
Rok temu prawie, że się widzieliśmy, to tak na marginesie i chcielibyśmy o wiele szybciej oczywiście przedłożyć to, co udało nam się zrobić. Niestety COVID dziewiętnaście po prostu nam to zepsuł, tak? Więc niestety i zmiany w firmie Wolf i wszystkie ograniczenia spowodowały, że dopiero teraz tak naprawdę udało nam sprowadzić się z Warszawy wydrukowaną kopię. Proszę Państwa, ten zabytek, ja już Państwu go pokazywałem wcześniej, dzisiaj to jest po prostu już nie czaszka, tylko po prostu wydruk polimerowy. Tak to wygląda, więc mamy technologię trzy D najwyższej klasy, światowej klasy de facto rzecz biorąc w Muzeum Oręża Polskiego. Tak to wygląda.
Firma Wolf wykonała skan szkieletu za darmo. To bardzo wysokiej jakości wydruk w skali jeden do jednego.
Firma Wolf trzy D robi to dla innych muzeów, także europejskich, tak więc pokazuje to pewnego rodzaju trend, że te rzeczy można w ten sposób, proszę Państwa, zabezpieczyć, można zeskanować i tak naprawdę w tym momencie dysponujemy kopią eksponatu. Tutaj pan dyrektor się nie chwali, ale to dzięki dyrektorowi udało się uzyskać w ogóle zgodę od Muzeum Narodowego w Szczecinie, bo to nie jest takie łatwe i nie wszyscy się godzą na to, żeby wykonywać kopię określonego zabytku. My natomiast tak naprawdę mamy dzięki temu pozostałość jeszcze do niedawna najstarszą. To był najstarszy zabytek tutaj w Muzeum Miasta Kołobrzeg. Dzisiaj przybija to berło sztyletowe.
W planach jest także rekonstrukcja twarzy kobiety, ale na razie przeszkadza w tym COVID dziewiętnaście.
Liczymy na to, że jeżeli, jak Państwo wiecie, chciałbym powiedzieć, epidemia ustąpi, <laughs> tak, to będzie nam po prostu łatwiej rozmawiać z jednostkami naukowymi. Tutaj myślimy, panie dyrektorze, o Pomorskiej, Pomorskim Uniwersytecie Medycznym. Tak, i myślimy o doktorze habilitowanym Andrzeju Osowskim, no ale no, proszę Państwa, tak to wygląda, jak wygląda. Chcielibyśmy, żeby dzisiaj móc Państwu chociaż pokazać zarys. Nie ma takiej możliwości, ale po roku możemy pokazać nie tylko zabytek, który jest skopiowany i wygląda jak oryginał, ale także proszę zwrócić uwagę na tę kłodę, która została odwzorowana praktycznie w skali jeden do jednego i naprawdę robi wrażenie. Jest to oryginalne drewno dębowe, tak więc tak jak została ona pochowana, tak też i wygląda. No i oczywiście plus do tego katafalk.
Nie jest to jednak ostatni zabytek, który muzeum planuje zeskanować.
Pojawił się pomysł, żebyśmy mm, następne rzeczy też drukowali w tej technologii. Jakie będziemy mieli gotowe, to na pewno Państwa zaprosimy i pokażemy. Tak jak zawsze powtarzam, ja wszystkich zapraszam do współpracy, to dzięki współpracy możemy te wszystkie rzeczy pokazywać. Nie ukrywam, że Muzeum Oręża Polskiego dzięki wielu osobom, wielkim, wielu instytucjom robi naprawdę bardzo dużo rzeczy.
Dzięki ożywieniu znaleziska Kołobrzeskie Muzeum będzie mogło je pokazać w zupełnie nowej odsłonie.